Filip Durkacz. Jak czują się pańscy piłkarze przed tak ważnym spotkaniem?
Są wypoczęci, dobry stan psychiczny, jest duch drużyny. Myślę, że zdołamy wygrać. Tak.
Michał, to samo pytanie.
Moi zawodnicy są w wyśmienitej formie. Przeszliśmy szkolenie oraz mecz inauguracyjny z Cracovią Kraków. Zakończył się on remisem dwa do dwóch, ale myślę, że postawa moich piłkarzy była wyśmienita.
Pytanie znowu do Ciebie. Klasa druga C wygrała swój pierwszy mecz przeciwko trzeciej C. Czy to podniesie morale przed spotkaniem?
Myślę, że to podniesie morale przed tym spotkaniem, ponieważ jednak, jak wiemy, drużyna klasy trzeciej C nie jest słabym zespołem i jednak wygrana pięć do trzech jest takim wystarczającym motywatorem do kolejnego meczu.
Krąży także plotka, że w składzie drugiej C w meczu z trzecią C grali piłkarze nie będący częścią klasy drugiej C. Czy to prawda?
To są tylko spekulacje, to jest tylko plotka, ponieważ zawodnik był wypożyczony z innego klubu. Dzięki temu tak naprawdę nikt o tym nie wiedział, ponieważ to była tajemnica, no ale niestety musiało się to tak wydarzyć, więc to było wypożyczenie.
Dziękuję. Wielu okrzykuje ten mecz jako wielki rewanż za Dzień Sportu. Co o tym myśli selekcjoner drugiej B?
Rewanż Dzień Sportu. Dzień Sportu był ogólnie pomyłką. Wtedy trenerem był Zgret, to znaczy Adam Grefelder. Szykował drużynę bardzo źle, dobrał złych zawodników, to była ewidentna porażka. Bliż szkoleniowa zawiodła.
Czy mają już panowie zarys wyjściowego składu na mecz? Michał.
Oczywiście, że wyjściowy skład jest przygotowany, jednak zachowam swoją formację do meczu.
Filip?
Czy mam pewien plan już w głowie, ale rozpatruję jeszcze różne warianty. Granie przeciwko takiemu przeciwnikowi naprawdę potrzebuje wielu wariantów taktycznych i dużo czasu na spędzenie nad tym, żeby ustalić skład, taktykę i tak dalej, i tak dalej.
Bramkarz drużyny drugiej B został wypatrzony przez reporterów w restauracji McKwak. Czy złe odżywianie się tego zawodnika nie wpłynie na jego formę?
To jest, powiem uczciwie, powiem uczciwie, jeszcze raz powiem uczciwie, to jest yy, łyda dziennikarska, tak jak jest zawsze. Wy tam zawsze coś myślicie, ja was znam. To jest dobry bramkarz i tam żaden Borubar dla mnie straszny. Ja wiem, wy tam wymyślacie wszystko na nich, moi dobrzy zawodnicy są i nie ma ani oka.
Dziękuję. Po ostatniej wygranej drużyna druga C jest faworytem. Czy pańscy zawodnicy wytrzymają presję ciążącą na nich?
Myślę, że wytrzymają tę presję. No co prawda presja jest ogromna, jednak e, moi zawodnicy są, tak jak wcześniej wspomniałem, w świetnej formie i myślę, że nie przeszkodzi to im w odniesieniu kolejnego zwycięstwa.
Dziękuję. W jednym z ostatnich meczów doszło między panem Filipem Durkaczem a jednym z zawodników przeciwnej drużyny do przepychanki. Czy umie pan już kontrolować swoje emocje?
Czy... Nie, bo to było ogólnie... Nie, pan po raz kolejny się pan czegoś doszukuje. Pan się doszukuje, ja panu powiem uczciwie.
A.
To jest tak, że... Nie, nie, ja panu powiem uczciwie, naprawdę. Sędzia tam zrypał ostro sprawę. To był bardzo ważny mecz. Emocje, te sprawy. Ja panu powiem uczciwie, tak nie może być. No, sędzia tutaj sytuację przerywa dopiero, kiedy on leży na ziemi. Co miałem zrobić? Musiałem mu wypierdolić, no.
Okej. Jak odniosą się panowie do problemów ze znalezieniem stadionu? Czyja to wina i kiedy kibice doczekają się kon- y, konkretów?
Tutaj pytanie do mnie, czy tutaj do przyjaciela?
Do państwa obu.
To już zacznij, Michale, ja myślę, że to jest bardziej konkretny tutaj.
Tak, tak więc ja myślę, że y, tutaj załatwienie stadionu jest y, ogromnym problemem. Jednakże, jak wiemy, zorganizowaniem gry zajmował się pan Filip Durkacz, czyli selekcjoner klasy drugiej B. No i niestety on nie spisał się tak, jak powinien. Eee, aczkolwiek myślę, że w najbliższym czasie termin zostanie ustalony i wtedy kibice dowiedzą się e, o dokładnym terminie, dokładnym miejscu rozegrania meczu oraz godzinie.
Ja chciałbym też zauważyć, że tutaj już jest stosowana zagrywka psychologiczna wobec mnie. To nieprawda, to, to nie ja zająłem się organizacją, to był P Z P N, Grzegorz Lato. Tam mieliśmy grać na Stadionie Narodowym w Warszawie, lecz niestety Sanepid nie sprawdził murawy na czas. Co ja poradzę, proszę pana, no taki kraj. Niestety będziemy grali na jakimś orliku.
Dziękuję państwu za wywiad.